Kreatyna OLIMP. Czym jest kreatyna? Ogólnie ostatnio się u mnie pojawiło parę odżywek. Zakupiłem je jakiś czas temu, ale formę dopiero będę robił za parę miesięcy, ale chciałem już się tutaj e, zaopatrzyć w niektóre produkty i na pewno trochę poćwiczę na, na tych odżywkach. I czym jest kreatyna? Kreatyna jest, e, występuje naturalnie w mięśniach, jest naturalnie produkowana przez organizm, w wątrobie przede wszystkim, powstaje z rozkładów aminokwasów. Ogólnie ma związek z mięśniami, z poprawną funkcją mięśni. Im więcej tego w, w mięśniach, ten mięsień jest silniejszy, większy, bardziej wyrazisty. Aczkolwiek nie jest to sam budulec też, wiadomo, e, mięśnia czegokolwiek, ponieważ białko jedynie jest odpowiedzialne za budowanie masy. Bez białka tak czy siak nic nie, nie, nie pobudujemy. Więc białko jest podstawowe, natomiast kreatyna jest tutaj jednym, jednym z układanek budowania mięśnia. Jest dość ważna w organizmie, w organizmie, dlatego jest tak popularna wśród osób, które chodzi na siłownię, ponieważ kreatyna zwiększa właśnie tą, tą siłę gdzieś tam, jest odpowiadny, o, odpowiada za odpowiednią rota, rotację wody, na gospodarkę wody wpływa. I kreatyna jest takim fajnym produktem właśnie, zdrowym. Organizm potrzebuje tej kreatyny i głównie jest związany z siłownią, natomiast jak ktoś by sobie tak brał o kreatynę nie ćwicząc, to też poprawi co najwyżej przez jakiś czas swoją gospodarkę wody. Kreatyna również wpływa na poprawne, na lepsze myślenie, poprawia kondycję mózgu, także jest to naprawdę fajny, przystępny, zdrowy produkt. Nie jest jakoś, nie czuć kopa energetycznego potem, jest to taki spokojny, naturalny środek, który gdzieś tam w organizmie robi swoje, ale nie stymuluje mózgu jak kofeina na przykład, albo nie wiadomo jakie wynalazki energetyczne. Jest to taki spokojny, naturalny środek, który zwiększa troszkę energię, siły i bardzo lubię kreatynę. Aczkolwiek nie można jej też przyjmować cały czas, można ją przyjmować przez jakiś okres czasu, dwa trzy miesiące i potem trzeba zrobić przerwę. Nie można się tym suplementować cały czas, bo po pierwsze jest coś takiego jak tolerancja organizmu i potem, żeby osiągnąć efekt, by trzeba było brać jeszcze więcej, jeszcze więcej tej kreatyny i Za dużo kreatyny w organizmie też nie może być, bo może prowadzić do pewnych skutków ubocznych. Natomiast na ten okres taki dwu-, trzymiesięczny kreatyna jest naprawdę dobrym, fajnym produktem wskazanym i lubię od czasu do czasu sobie zażyć kreatynę raz do roku w jakimś tam okresie mi wystarcza. No i dlatego kupiłem sobie trochę tej kreatyny. Trzy listki mam na razie, to będzie trochę mało, będę musiał jeszcze kiedyś tam dokupić, ale zanim tak czy siak zacznę ćwiczyć, to jeszcze minie z, z cztery miesiące.